O. A, jeszcze stajnia. This is too easy.
No to było.
Dziękuję za grę.
Nawzajem. Kurde, to za proste było. Ostatnio grałeś lepiej.
Nie wiem, jakoś tak dzisiaj niewyspany jestem.
<laughs> A teraz zwalasz na wszystko.
<laughs> O nie berka wymówek, no. Nie byłem dzisiaj przez tych elfów pewien, co mam robić. Bo niby, że ten, że niby podatni na ogień, nie? A z drugiej strony mi się budowałeś pod miastem, nie?
Jakby się nie pozwolił zbudować pod miastem, to by było lepiej.
No, ale się skupiłem na bohaterze też, nie? No, wiesz.
No.
Może dlatego mi też nie poszło.
Pewnie bohaterem polazłeś tam na tą wyspę i wytłukłeś wszystko.
No.
Jakbyś tam zrobił jeszcze tą fortecę, to może by ci się nawet udało.
No to ty byś nie mógł nic zrobić.
Ja?
Gra by się toczyła bez końca, bo nie atakujecie przez morze.
No Jezus. No ale wiesz, w takich sytuacjach to...
No nie ma Jezus, nie ma Jezus, no wiesz.
Wtedy robię 10 statków tych za 3000. No to co? Kończymy.
No.
No. No.
Dobra, tak więc komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Jeśli bardzo się podoba, to polecajcie znajomym i pamiętajcie, przysyłajcie nam zgłoszenia, więcej informacji o tym, jak te zgłoszenia mają wyglądać. Macie w opisie filmiku jest filmik, link do filmiku, tak więc obejrzyjcie go i przysyłajcie zgłoszenia. Pa, pa!
Na razie.
Do widzonka.